No witam w, drugim, w drugiej części. Dałem tutaj takie kołeczki, żeby też trochę te rury od spodu zdystansować. Względem podłogi wychodzi do mniej więcej jakieś sześć centymetrów do osi. Pod spód dam, bo tu są panele, jakąś wełnę owiniętą może folią aluminiową. Opaski, jak widzicie, już są za, zamontowane. I teraz spróbuję tutaj właśnie zrobić, wymierzyłem już pod otwory, dam tutaj może jakiś taki najmniejszy, chyba mam sześćdziesiątkę czy pięćdziesiątkę otwór i dookoła zrobimy tutaj ładnie yy, też wełną w otworach, otwory oczywiście większe zrobię, żeby, żeby się tutaj na pewno nic nie zapaliło. Yy, I co, na końcu, na końcu zamontujemy ten filterek, jak już się yy, przewiercę. No i jeszcze weźmiemy yy, na pewno do zamontowania tłumiczek i przetestujemy, jak to działa, ale jeszcze, jeszcze została nam ta rura do zamontowania i do wywiercenia. Także wszystko się okaże, gdzie ona wyjdzie, jak już będą dziury do tych spalin i do powietrza wywiercone. O, mam takie pięć rodzajów przy, przetwornicy, chciałem powiedzieć, otwornicy. Nie wiem, czy ta będzie ok. Chyba damy trochę większą. Ta powinna być ok. I dookoła wełna, czy, czy może większą damy? Damy tą i tyle. Niech sobie będzie większa dziura. I nie będziemy się z tym tutaj patyczkować. Podłączam otwornicę i, i działamy. Troszkę musiałem uciec do góry, bo się okazało, że jest belka i tam jest gruby wkręt, ale z tym sobie poradzimy. Idę po wiertło, żeby przewiercić się na drugą stronę i wytrasować z drugiej strony otwór. O i mamy tutaj, mamy ładny otwór, można już rozwiercić. Dziurę udało się prawie wywiercić, ale mamy śrubę, więc idę po wkrętarkę i zaraz muszę ją odkręcić, bo i tak już ząbki dostały nieźle w kość. Już prawie mamy, tylko tą belkę muszę jeszcze usunąć. I wełna, o i wełnę już mamy tu dostęp do środka.
Udało się przewiercić. Do pełni szczęścia jeszcze trochę porządku. I zaraz wsuwam nagrzewnicę. No i o to mniej więcej chodziło. Zaraz przykręcam obudowę, bo później już nie dojdę. Jak przysunę i wsuwamy. No i nagrzewnica wstępnie na miejscu. Zobaczmy, jak, jak pasują dziury. Oczywiście je jeszcze będzie można wy-, ustawić. Powiedzmy, o, żeby to w środku mniej więcej szło. Jest elegancko. Nie wiem, czy nie zrobię tego samą folią aluminiową, albo nie, wełny też trochę damy. Będziemy zobaczyć z drugiej strony, jak to wygląda. Wygląda to tak mniej więcej. Damy zaraz tłumiczek na dół całkiem. Lekko ją przegnę i powinno być ok. I tłumik założony. Wykorzystałem mocowanie do, do tłumika, żeby ta rura tutaj się nie opierała w środku o, o ścianki. Zaraz wypełnię to wełną. Tu jeszcze też jakąś podkładeczkę dam tu. A to raczej chyba sama wełna wystarczy. I będzie ok. Zobaczmy. No, wełną jest ładnie wypełnione. Teraz pora odmierzyć otwór do nawiewu. Zrobię go gdzieś może w tym miejscu. I tyle. Zrobimy na wysokości wkrętarki. No, udało się ładnie dziury wywiercić. Zaraz założymy dyszę. No, udało się przełożyć rurę. Teraz opaska i dyszę założymy. I zrobimy jakąś małą, krótką odpałkę. Coś w ten deseń. Jest zaciągnięta opaska. Tu myślę, te akumulatory wsunę, posprzątam i zrobię, ale to oczywiście nie dzisiaj. Jakąś półkę zsuwaną i, i na tym postawię tą lodóweczkę, tak żeby to nie było widoczne. Ewentualnie delikatnie tylko odsunę, żeby w przyszłości móc dolać bezpro-, bezproblemowo paliwa i tyle. No i dyszę się udało założyć. Fajnie, bo można ją regulować. Można sobie puścić na, sobie puścić na ścianę. Można puścić tutaj na środek pomieszczenia. Ja sobie akurat zrobię, żeby grz-, wiało i grzało tutaj w kierunku, w kierunku drzwi, bo są takie drzwi, yy, wewnątrz lokalowe i niestety próbowałem tu pianką je wypełnić, te profile, ale strasznie jak tu się ciepło zrobi i przyjdzie mróz, no to leci po nich woda. Stąd ten ręcznik. I niestety będę musiał wymienić je na jakieś ocieplone. Takie miałem, takie założyłem. Nic, zrobimy porządek teraz tutaj z tym, z tymi akumulatorami wstępny i odpalimy sprzęt.
No i podłączyłem akumulator. Ona podobno jest na dwadzieścia cztery też, ale na razie nie chce mi się sprawdzać. Podłączam po dwanaście. Zresztą ta druga, co tam pracuje, też będzie, też jest na dwanaście, więc jeden akumulator pójdzie tu, drugi tu. Przeraziłem się, podłączyłem akumulator, nic nie widać. <laughs> A to się okazało, że, że wyświetlacz był do góry nogami odpalony, odłożony. Co ja gadam? I włączamy. Ruszyła maszyna, już nikt nie zatrzyma. <laughs> Nie zatrzyma. Ja mam ją ustawione na, na całkiem na minimum. Co jest tutaj głupie, to tu mamy herce, czyli zwiększamy obroty wentylatora, a kilowatami zwiększamy bodajże obroty pompy, yy, częstotliwość pompy, żeby, która podaje paliwo. Tak też regulujemy temperaturę. Tu musimy podać hasło, a jest to jeden sześć osiem osiem. Nie wiem, po co to hasło, no ale jest niestety. I tu mamy zero przecinek osiem herca. zero przecinek osiem herca, tak ona teraz przyspiesza. Będzie podawała sobie za chwilę paliwo szybko, żeby odpaliła. dwa tysiące sześćset obrotów i pięć tysięcy. Ja sobie tak już tu to ustawiłem te wyższe obroty i zobaczymy, co tu się za chwilę wydarzy. O, widzimy ikonę, ikonę pompy, właśnie ta niebieska po lewej stronie, ikona wentylatora, ikona czujnika temperatury, prawy górny róg i ta czerwona to jest świeca żarowa, wentylator pracuje, czerwone strzałki, wylot gorących spalin i niebieska strzałka wyciągnie powietrze do spalania. O, słyszycie to tykanie? To jest właśnie mankament jedyny. I tu już mamy, zobaczcie, jest tłumiczek. Wykonanie <laughs> jak na moje możliwości to bardzo ładne, ale to oczywiście jest docelowo, bo nie docelowo, bo docelowo to już idzie z grubej rury ocieplin, ocieplenie i, i będę to za, zabudowywał. Dam tu pewnie jakąś blachę z taką wywierconą, z wierconymi dwoma otworami, żeby się ładnie tutaj zamaskowało. O, już można słychać. Aj, daje ciepło. Czyli coś tam się już zapaliło. Idziemy do sterownika zobaczyć, czy kafelki temperatury się pokazały. I pierwszy kafelek już jest.
Co mamy tutaj za opcję? siedemnaście stopni w środku. zero przecinek osiem herca. jedenaście przecinek dwa wolta przy rozpalaniu. Wiadomo, ta świeca żarowa najwięcej zabiera prądu, ale ona po chwilę, po chwili zgaśnie i napięcie wróci do normalnych, że tak powiem, wartości, czyli tam coś koło dwunastu i pół wolta. Jest właśnie rozpalanie. Obroty dmuchawy poszły do góry. Palą się dwa kafelki od temperatury. O, to jest maksymalny obroty, jakie ona może przy, przy rozpalaniu uzyskać. Później to już jest spokój. U mnie póki co jest zero przecinek osiem herca, czyli najmniejsze ustawienia możliwe. Tych, kafe, tych kafelki jeszcze są jeden pomarańczowy i, i dwa czerwone. Widzicie, nawet teraz zgasło. Ja tutaj sobie nawet podkręcę obroty i damy większą moc. Powiedzmy nie na maksa, ale za chwilę zobaczycie, że te, tych kafelków tutaj od temperatury przybędzie. Trochę daliśmy do pieca. Słychać? I przyjemne ciepełko. O, ależ za gorąco. Aż za gorąco jest. Znaczy wszystkie kafelki się świecą. Ja w tym pomieszczeniu zdecydowanie nie potrzebuję takiej wysokiej temperatury, więc ja sobie zrobię na dzień dobry. Bez sensu ten kod tutaj, ale no trudno. Na dzień dobry sobie zrobię, zmniejszę sobie herce do zero przecinek osiem. Zmniejszę sobie obroty pompy, żeby tyle nie, nie kopciła paliwa, bo będzie za gorąco zdecydowanie. I słyszycie, jak zwalniają obroty, częstotliwość podawania paliwa. To wszystko. Ja także mogę to urządzonko polecić, bo mam już podobne. Mam nadzieję, że będzie się też fajnie spisywało. Chociaż w tym małym pomieszczeniu na pewno. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.